Ferdynand Ruszczyc jest niewątpliwie jednym z najwybitniejszych polskich malarzy przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Jego ojcem był Polak Edward Ruszczyc i matka rodowita Dunka Alwina Munch. We wszystkich dokumentach, we wszystkich katalogach pojawia się, że urodził się w Bogdanowie niedaleko Oszmiany, choć bliżej jest do Holszan. Był Polakiem, choć urodzonym w trudnych czasach dla polskości i tę polskość na przestrzeni swojej działalności myślę, że wielokrotnie podkreślał. Okres tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset osiem to najbardziej płodny i najlepszy okres jego twórczości. No, w końcu przestał malować mając trzydzieści osiem lat, zaczął malować jako kilkunastoletni, yy, młodzieniec. W ramach studiów, szczególnie w momencie, kiedy studiował u Iwana Szyszkina, odbywał podróże takie studenckie, uczniowskie do, na Krym. To była taka jakby inspiracja do patrzenia na światło, na kolor, na architekturę. A później już zaczął gdzieś te swoje spostrzeżenia, patrząc na przyrodę, przetwarzać już w sposób bardziej symboliczny. Te obrazy już zaczynały być takie bardziej z dużą zawartością różnego rodzaju treści, symboliki i to jakby zdominowało jego późniejszą twórczość. Proszę pamiętać, że wiek dziewiętnasty to okres, jeżeli chodzi o tutaj o tereny dzisiejszej Europy Wschodniej, to malarstwo na poły realistyczne, wszystko to, co szło w kierunku rozmalowania impresjonizmu, który przenikał z Francji, wywoływało pewnego rodzaju czasami niezrozumienie czy krytykę. To samo było zresztą z twórczością mojego dziadka. Wiele wystaw, recenzji, które, na które jak każdy artysta czekał, czy jak zostanie jego twórczość odebrana, czy nie zostanie skrytykowana. Otrzymywał nagrody, był członkiem Stowarzyszenia Artystów Polskich Sztuka, czyli takiego najbardziej prestiżowego na terenach polskich, takiej organizacji zrzeszających malarzy. Wszystko to pokazywało, że, że jest to jego wielką pasją. Jak przestał malować, powstało, powstało wiele scenografii teatralnych, programów, sztandar, projektów sztandarów. Ktoś powiedział, że jakby rozdrobnił swój talent, ale ja uważam, że każdy ma swój złoty okres i widocznie stwierdził, że ten złoty okres właśnie w tym około tysiąc dziewięćset ósmego roku już, jeżeli chodzi o malarstwo, mija. Siedzimy w Muzeum Narodowym w Warszawie, które ma niewątpliwie największą kolekcję obrazów Ferdynanda Ruszczyca. Takim sztandarowym dziełem jest Ziemia. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym powstał ten obraz symbolizujący walkę człowieka z ziemią. Natomiast też jest rzeczą taką ciekawą, że sam siedziałem, zresztą to już mój nieżyjący ojciec mi to pokazał, mówi: o, chodźcie, zaprowadzę, tu jest miejsce, w tym miejscu mój ojciec siedział i szkicował, a później malował ziemię.
Co też podkreśla, że dla niego otaczający go pejzaż, budynki, drzewa, chmury, las, było, było, to wszystko było inspiracją do jego twórczości. Później to przetwarzał w zależności od tego, co chciał powiedzieć, jak chciał pewne rzeczy zasygnalizować. Natomiast też proszę pamiętać, że właśnie ten pejzaż Wileńszczyzny, Bogdanowa, te chmury, które, co też potwierdzam, bo byłem tam dziesiątki razy, takich chmur jak w Bogdanowie, jak na Wileńszczyźnie, to nigdzie znaleźć naprawdę nie można. One są nie zawsze, ale jak się już pojawią na niebie, to rzeczywiście zapadają w pamięć. Ja zawsze największym sentymentem darzę ten obraz, który znajduje się dzisiaj w Muzeum Sztuki w Wilnie, czyli myślę o obrazie Nec Mergitur, który przedstawia płynący na wzburzonej wodzie olbrzymi statek, który odebrany był jako właśnie symbol polskości, tak jak to sinusoida czy fala, raz w górę, raz w dół, ale statek nigdy nie zatonie, stąd ta nazwa Nec Mergitur. I to wydaje mi się, że taki najbardziej, jeżeli także i chodzi o kolorystykę, sposób rozmalowania, najbardziej taki nowatorski obraz twórczości mojego dziadka. Takim ostatnim obrazem, który pozostał i jakby tym symbolicznym, to jest obraz przedstawiający fragment domu murowanego w Bogdanowie. Obraz nosi tytuł Gniazdo i to jest jakby taki symboliczny może i nazwa, i obraz, bo w tysiąc dziewięćset ósmym roku malując ten obraz nie wiedział, ale okazało się, że to był jego ostatni obraz i tym jakby zamknął, czyli powrotem do gniazda, do Wilna, na tereny y, ówczesnej czy dzisiejszej Wileńszczyzny. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym wstąpił do Armii Ochotniczej. Miał już swoje pięćdziesiąt lat, więc uznano, że niekoniecznie musi nosić karabin i iść na front, że jego talent może się przyda do tego, aby rysować i zachować dla potomności to, co może ulec zniszczeniu. Jest taka nowela Stefana Żeromskiego Na plebanii w Wyszkowie. I tam na pierwszej stronie jest powiedziane, jak to właśnie samochodem wojskowym jedzie dwóch wojskowych, Stefan Żeromski i Ferdynand Ruszczyc. I podjeżdżają pod plebanię w Wyszkowie, która jeszcze ciepła była od przedstawicieli Polaków przy władzy sowieckiej, uciekali w popłochu. Tam jest taka, takie pytanie, czy ten cukier, tak, ten cukier to jeszcze był bolszewicki, który pozostał <clears throat> do osłodzenia herbaty. Bardzo się cieszył właśnie odradzającą się Polskę, która po stu dwudziestu trzech latach odzyskała niepodległość. Robił także wiele wystaw, które miały o tej polskości mówić. Został zaproszony do Paryża i przygotował w Paryżu wielką wystawę sztuki polskiej. Chodziło o to, aby temu społeczeństwu zachodniemu, tak jak dziś, dzisiaj używając słów, pokazać, że, że Polacy rzeczywiście mają swoją historię, mają wspaniałych artystów, mają wspaniałe obrazy, nie gorsze od tych, Artystów, czy o tej twórczości, którą, która gdzieś powstawała w Europie. Przez całe życie, jeszcze na studiach, zaczął prowadzić dziennik. Aż do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego. Te dzienniki ukazały się drukiem. Tom pierwszy zatytułowany Ku Wilnu i tom drugi w Wilnie. Większość swojego czasu po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym spędzał w Wilnie jako profesor, jako działacz społeczny. Natomiast jego żona i dzieci, które się także w latach dwudziestych rodziły, były w rodzinnym Bogdanowie. Nie było telefonu, więc ta wymiana korespondencji czy myśli między małżonkami odbywała się listownie. Do żony napisał ponad tysiąc siedemset listów. I to bardzo obfitych listów, które stały się właśnie później podstawą do stworzenia tej drugiej części pod tytułem Wilnie. To pokazuje obraz tamtego miasta, ludzi, którzy to miasto tworzyli, atmosferę, która wówczas była. Wilno dla niego stało się wielką miłością. Nie wyobrażał sobie życia bez Wilna. Dzielił swój czas między Bogdanów, podróże, które czasami się odbywały, a Wilno. To było jakby jego kwintesencja myślenia. Był Polakiem, co podkreślam z całą mocą. Kochał swoje Wilno, swój Bogdanów i nigdy nie rozgraniczał, czy nigdy jakby tymi kategoriami dnia dzisiejszego nie do relacji z ludźmi nie podchodził. Także przypłacił tę miłość do, do Wilna i do Wileńszczyzny chorobą i szybszą śmiercią. Natomiast gdyby spytano, czy żałował, na pewno nie. Powtórzyłby w stu procentach to, co przez swoje lata robił, działał, bo widział w tym sens i mi-, miłość do ludzi i otaczającej go przyrody i do Wilna.